Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz ze Squaber.com. Zapraszam na nasze cotygodniowe spotkanie, a dzisiaj temat myślę, że trochę kontrowersyjny, dlatego że pomimo tego, że mieliśmy dużą lukę cenową na CD Projekcie, to jednak dalej myślę, że wszyscy mocno wierzą w tę spółkę. To, że opublikuje Cyberpunka i to będzie najlepsza gra wszechczasów i będzie tutaj hit sprzedażowy, nawet jeżeli to będzie pół roku później. No i jeszcze są nawet podawane takie komunikaty, czy też ich dyskusje, że to przecież normalne i że to jak najbardziej jest w porządku, że tutaj CD Projekt przedłuża premierę swojej flagowej gry po, uwaga, 4 latach od publikacji ostatniej, nawet 5 już teraz. Więc jest to pytanie duże i zaskakujące, dlaczego jest tak duże zaufanie do CD Projektu? No być może dlatego, że do tej pory aż tak mocno, czy inaczej, w ogóle nie zawiedli, że Wiedźmin 3 faktycznie pomimo przesunięcia premiery był hitem i być może dlatego tak duże zaufanie jest do tej spółki, do zarządu i do tego, że faktycznie Cyberpunk będzie hitem. I wydaje mi się, że tutaj problemu z stwierdzeniem, że to będzie sukces, to nie ma. Pytanie, czy aż taka skala, jaka jest wyceniana, jest faktycznie tym, co się stanie. No tutaj jest oczywiście pole do dyskusji, do wycen, do analiz i bardzo często będą to bardzo subiektywne oceny. Nie podejmuję takiej polemiki, bo nie znam się aż tak dobrze na branży gamingowej, żeby powiedzieć, dlaczego spółka będzie miała, nie wiem, 200 milionów czy 400 milionów zysku. Są od tego inne osoby, które znają się może na tej branży lepiej lub dużo lepiej się w niej orientują. Ja bym chciał zwrócić uwagę na to, dlaczego ja uważam, że jest teraz okazja do pozycji krótkiej na CD Projekcie, natomiast bardzo ważną kwestią jest to, że każdy musi podejmować swoje decyzje i to, co dzisiaj powiem, jest czystą spekulacją, czyli krótko mówiąc handlem, nawet z nastawieniem krótkoterminowym, a na pewno nie na upadek CD Projektu. Wbrew pozorom ta spółka, pomimo tego, że zrobiła przesunięcie, pomimo tego, że jest wycena ponad 250 cena do zysku, cały czas jest po prostu spółką światową, spółką dobrą, spółką, która dociąga swoje projekty. Być może czasami oczekiwania są zbyt wysokie i później następuje korekta lub tutaj, tak jak w przypadku CD Projektu, luka cenowa na 10%, ale zwróćmy uwagę na fakty, które miały miejsce w przypadku CD Projektu wcześniej przy premierze właśnie Wiedźmina 3 i powiem o trzech powodach, dla których właśnie mam otwartą pozycję krótką na akcjach CD Projektu, tak żeby tutaj nakreślić ten scenariusz. Jeżeli chodzi o CD Projekt i Wiedźmin 3, no 2014 rok to miała być początkowa premiera Wiedźmina 3, ostatecznie podano, że będzie opublikowane dopiero w 2015 roku, na początku 2015 roku. No i to wywołało bardzo dużą falę paniki.
Choć już wcześniej widać, że były realizowane zyski, więc ktoś coś wiedział. Natomiast tutaj nastąpiła realizacja tak zwanych słabych pieniędzy. I tu się zgadzam z wieloma osobami, które komentowały ten spadek w ostatnim czasie 10% CD Projektu, że to jest taki moment, w którym te osoby, które kupiły ostatnio, kupiły na szczycie lub nie wierzą w sam projekt, w samą spółkę, tylko po prostu chcą zarobić na wzroście pod Cyberpunka, w takich momentach panikują i wyprzedają akcje. I to jest rzecz moim zdaniem jak najbardziej uzasadniona, tak się zazwyczaj dzieje, jeżeli chodzi o uzasadnienie oczywiście rynkowe, a nie, że to jest racjonalne postępowanie. Natomiast w przypadku takiej sytuacji, w której spółka przesuwa o pół roku premierę, ważną rzeczą jest to, że o pół roku przesuwane są przychody związane z premierą, jednocześnie koszty dalej rosną, tak? Bo tutaj są większe nakłady, aniżeli można było przypuszczać. Pamiętajmy o tym, że tutaj pracownicy są wynagradzani miesięcznie, a nie za dociągnięcie projektu. Oczywiście pewnie premie tam są dodatkowe jakieś, ale koszty IT tutaj są bardzo, bardzo solidne, więc to na pewno zmniejszy rentowność samego CD Projektu w kolejnych kwartałach, tak? Przynajmniej tym przede wszystkim w drugim kwartale 2020 roku i pod to racjonalnie rzecz ujmując, część osób może chcieć sprzedać akcje, uważając, że odkupi je taniej. Jeżeli jest tak duży fame nad CD Projekt, jaki jest aktualnie, to się wcale nie musi wydarzyć, ale w przypadku 2014 i 2015 roku faktycznie wprawdzie kurs nie spadł niżej, aniżeli po tej luce cenowej związanej właśnie z ogłoszeniem informacji, no ale tutaj spadek był z poziomu 16-17 zł nawet do poziomu 12-13. Ale później nastąpiła konsolidacja, wahania w dość szerokim aspekcie, no bo tutaj mamy od 13 mniej więcej 14 zł do 17 zł. I nawet te drugie przesunięcie, bo ono już było krótsze, nie spowodowało tak dużej fali spadkowej, bo tutaj też luka cenowa była, ale już nie aż tak solidna. Jak sobie zmierzymy te zasięgi, żeby tutaj mieć porównanie, tak, to pierwsza luka, znaczy pierwsza luka to nie była aż tak solidna, bo to był spadek 15%, ale całość spadku to było około 22%. Drugi spadek, jeżeli chodzi o zakres cenowy, no to tutaj mieliśmy spadek o około 10%, czyli coś podobnego, co miało miejsce ostatnio. I akurat przesunięcie premiery teraz, które ma miejsce, no ma trochę bliżej do tego drugiego przesunięcia, gdzie CD Projekt już uprzedza całą tą panikę, nazwijmy to, mówiąc o tym, że ta gra jest gotowa, oni tylko dopieszczają elementy, tak, żeby nie było żadnego tutaj żadnej wtopy. I tutaj faktycznie trzeba to oddać, że jeżeli ten komunikat jest prawdziwy, no a trudno zakładać, że ktoś kłamie, to tutaj w tym momencie faktycznie ta przecena była raczej spowodowana paniką taką krótkoterminową tak zwanych słabych pieniędzy. Inną rzeczą jest, że wycena CD Projektu jest bardzo wysoka, ale to Za chwilkę. Natomiast tutaj kolejną rzeczą, która przemawia za tym, że te spadki mogą się może nie tyle co pogłębić, co ustabilizować na pewnym poziomie, tak? Czyli teraz CD Projekt będzie miał problem z wybiciem nowego szczytu ze względu właśnie na także inną rzecz, co jest ciekawostką. WIG Games generalnie rośnie dalej, czyli tak jakby popyt na branżę gamingową jest cały czas dość solidny i ta luka cenowa, którą tutaj obserwujemy, no to jest wywołana między innymi, czy przede wszystkim i chyba tylko tym, że CD Projekt opóźnił premierę Cyberpunka, czyli mamy bardzo dużą lukę cenową i wszystkie spółki z branży tak naprawdę pokonały swoje lokalne szczyty od tamtej pory, a CD Projekt miał problem w ostatnich dniach. Czyli tutaj widać, że pojawiła się już niepewność, a niepewność jest bardzo niebezpieczna dla inwestorów. Niepewność powoduje, że dużo bardziej podatni są inwestorzy na negatywne informacje i to rodzi ryzyko, że CD Projekt może być niżej. Ja osobiście to chcę sprawdzić, a inwestor sprawdzać takie rzeczy może tylko i wyłącznie na własnych pieniądzach. Natomiast generalnie uważam, że ta niepewność może być tym większa, że to już jest tak jakby ten ruch wzrostowy pod Cyberpunka jest bardzo, ale to bardzo długi na CD Projekcie, bo jak zwrócimy uwagę na to, jak wygląda aktualnie kurs CD Projektu, no to widać, że ten ruch jest dość systematycznie coraz to wyżej podbijany. Luka cenowa, która się pojawiła ostatecznie po obsunięciu daty premiery, tutaj luka cenowa to było 10%, minimum było na minus 13, no minus 14%. No i teraz jest ciekawa sytuacja czysto techniczna, do której sobie za chwilkę dojdziemy. Natomiast ten spadek na wszystkich innych spółkach został z branży w WIG Gaming wyciągnięty, tak? Czyli widać tą żółtą kreskę, która jest coraz to wyżej. Na CD Projekt już takiej siły nie ma, więc ja uważam, że ta niepewność, która się pojawiła, no tutaj rodzi ryzyko. Nawet ostatni tweet Elona Muska związany z Cyberpunkiem, aczkolwiek bardziej chyba nastawiony na Wiedźmina i jednocześnie Netflixa, aniżeli na samego Cyberpunka i no, nazwijmy to na CD Projekt, tutaj nie wywołał jakiejś fali zakupów na CD Projekcie, tak? Czyli widać, że jednak tutaj gdzieś tam ta niepewność się pojawiła i teraz technicznie rzecz ujmując, CD Projekt jest w dość ciekawym miejscu. Ja pokażę to już na platformie, gdzie też i widać moją pozycję, która była dzisiaj rano otwarta. Generalnie po tym, jak się rynek zachował, i to jest wykres 4-godzinowy, tutaj mieliśmy mocne spadki, tak? I rynek całość luki cenowej odrobił. To jest dość dobra informacja, tak? To znaczy, że naprawdę ten popyt tam jest. Ja jestem zdania takiego, że na CD Projekcie jest, znaczy inaczej, przeciwko tłumowi się nigdy nie gra. Czyli jeżeli mamy jeszcze fame, tak, jeszcze cały czas liczymy, cały czas napływa. CD Projekt jest jedną z najbardziej handlowanych spółek na polskiej giełdzie.
To wszystko powoduje, że ludzie, którzy handlują, cały czas wierzą i próbują utrzymywać, tylko ci słabsi odpadają. Pamiętajmy, że mamy gro inwestorów, która trzyma akcje już od poziomu kilku, kilkunastu złotych, więc dla nich taki spadek z rzędu 290 do 250 nie jest niczym przerażającym, bo już to liczą w setkach tysięcy procent, czy w tysiącach procent. Więc tutaj jakby nie ma to dla nich aż takiego znaczenia. Tylko te osoby, które dołączają niedawno, będą coraz bardziej nerwowi. Dla mnie sytuacja techniczna jest bardzo ciekawa, dlatego że w takim właśnie niższym interwale czasowym tutaj mieliśmy taki zakres cenowy. Mniej więcej w ten sposób. Z tego zakresu cenowego rynek wybił dołem, luką cenową, przetestował teraz od dołu. Jeżeli zachowa się cena poniżej tego prostokąta, czy nie będzie wchodzić z powrotem w górę, nie wybije lokalnego szczytu na 285 zł, to dla mnie jest bardzo duże prawdopodobieństwo spadków w rejon 260 zł około. I tutaj nie mówimy o spadkach rzędu 20, 30, 40%, tylko właśnie o takiej jeszcze przetestowaniu minimum. Dlatego mówię, że ta pozycja jest zupełnie spekulacyjna. Poza tym ja nie sprzedawałem akcji, które posiadam, czy ja nie mam akcji CD Projektu, więc nie sprzedawałem akcji, które posiadam, tylko zakładam krótką pozycję na kontraktach CFD, w związku z tym typowo spekulacyjnie. I o tym trzeba pamiętać. Jeżeli ktoś liczy na długoterminowy wzrost CD Projektu, w tym, że będzie tą spółkę trzymał w portfelu przez kolejne 10-15 lat, tak długo jak ta spółka będzie rozwijała się, dostarczała kolejne gry, kolejne tytuły, to na pewno taka fala sprzedaży, która miała miejsce teraz przed wynikami z Cyberpunka, jest typowo, to prawdopodobnie byłby to błąd. Natomiast jeżeli ktoś szuka spekulacyjnej okazji, no to właśnie taka się tutaj klaruje. Jeżeli chodzi natomiast o kolejny powód, dla którego uważam, że CD Projekt może mieć problem i to solidny problem z dociągnięciem wycen, które są aktualnie rynkowe, no na bardzo wysokim poziomie, bo jak spojrzymy sobie na CD Projekt, cena do zysku, oczywiście wiele osób podważa już ważność tego wskaźnika, natomiast no, historia pokazuje, że docelowo i tak rynek zweryfikuje tą prawdziwość. Aktualnie cena do zysku to jest 250, czyli inaczej mówiąc, za jedną jednostkę zysku aktualnie płacimy 250 zł, czyli takie są oczekiwania względem przyszłych zysków spółki. Zresztą w komentarzu tutaj na stronie Squabera też opisywałem, jaki musiałby być mniej więcej przychód z Wiedźmina, czy przepraszam, z Cyberpunka, żeby tutaj można było liczyć na faktycznie utrzymanie tej wyceny. Natomiast wracając do tego powodu, dla którego uważam, że CD Projekt może mieć problem z dociągnięciem tych oczekiwań. Jeżeli popatrzymy sobie na 2019 rok, jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o wycenę, czy o wzrost wartości branży gamingowej, to najwięcej rosną branże, tutaj tak jakby sektor mobilnych gier, a nie sektor gier desktopowych czy też tutaj konsol. Oczywiście dalej ten rynek rośnie i to jest średnio 7%, natomiast wydaje mi się, że jednak cały czas zmierzamy w tę stronę, że to właśnie ten mobilny styl życia jest tutaj jak najbardziej dalej bardzo prowzrostową branżą, a akurat Cyberpunk raczej nie odpowie na ten rynek. Tutaj właśnie Ten Square Games jest chyba lepszą spółką, która w tej branży, czy Playwave, która w tej branży działa, o czym za chwilkę też powiemy. I to jest powód, który może spowodować faktycznie gdzieś niedociągnięcie, jeżeli chodzi o dalszy rozwój, wzrost zysków, chyba że CD Projekt ma plany w tym aspekcie, żeby także i tutaj rozwijać się w tym aspekcie. Natomiast innym tematem, który też już poniekąd poruszyłem, to jest wzrost wynagrodzeń. Pamiętajmy, że wzrosty wynagrodzeń to jest rzędu 7% rok do roku w Polsce aktualnie. No i to też doskwiera, tak? Nawet jeżeli się ustabilizowały aktualnie, ten wzrost już nie jest aż tak dynamiczny, jak miał miejsce wcześniej, to dalej jest to koszt, który tutaj CD Projekt nie wiem, czy zakładał w swoich budżetach, a jednak pamiętajmy, że 7% od na przykład 15 tysięcy brutto, dalej to jest więcej niż od 2 tysięcy brutto, a jednak programiści zarabiają, to jest jedna z najbardziej dochodowych aktualnie, najbardziej dochodowych zawodów. Więc o tym też trzeba pamiętać, że te koszty dociekają do CD Projektu. Na razie CD Projekt sobie radził dość dobrze, jeżeli chodzi o dociąganie wyników, zwłaszcza że teraz jeszcze seria Netflixa na pewno spowodował u nich lepszą sprzedawalność jeszcze Wiedźmina 3, więc to wszystko powoduje, że prawdopodobnie wyniki za czwarty kwartał 2019 roku będą może nie zaskakująco, ale będą prawdopodobnie dobre. Pytanie, na które trzeba sobie odpowiedzieć, to to, czy te pół roku, o które przesunięto Cyberpunka, nie będzie bardzo widoczne w raporcie za drugi i za trzeci kwartał 2020 roku, bo tego myślę, że nie większość inwestorów jednak nie doceniła, jednak nastawieni byli na to, że uda się tego Cyberpunka opublikować w kwietniu 2020 roku. Tyle jeżeli chodzi o sam CD Projekt. To temat jest bardzo, bardzo medialny i też warto o nim myśleć tak trochę z chłodną głową, czy kupować teraz akcje, czy nie, czy na tych spadkach trzeba było kupić. Myślę, że tutaj kupowanie przed samą premierą może być problemem i może być błędem. Raczej zazwyczaj jest tak, że po premierze, kiedy mamy pierwsze wyniki sprzedaży, jest jeszcze jakiś wzrost, jeżeli one oczywiście są dobre, ale te oczekiwania, które są, myślę, że będzie trudno dociągnąć i naprawdę życzę oczywiście wszystkim akcjonariuszom CD Projektu i też samej spółce, aby udało się to zrobić, ale będzie to niezwykle trudne. A teraz zobaczmy na inne spółki, które są z branży gamingowej. 11-bit Studio, bardzo silne wzrosty po wynikach z premiery ostatniej gry. Warto sobie tam prześledzić, jak to wygląda. Mamy wybicie nowych szczytów, no i na ten moment rynek utrzymuje się w trendzie wzrostowym, a lokalny dołek mamy na 402. Nie da się ukryć, że branża gamingowa cały czas żyje, cały czas się rozwija. Spółki, które notowane są na polskiej giełdzie, też mają bardzo duży udział, że tak powiem, przychodów z eksportu, <laughs> tak, swoich usług, czyli właśnie z zagranicy. To oczywiście ich wspiera, no bo polski rynek nie jest aż tak głęboki. Natomiast jednak mimo wszystko warto o tym pamiętać, że tutaj też zarabiają w dolarach, więc jeżeli dolar będzie taniał, no to też na wyniki będzie miało to rzutowanie. Jeżeli chodzi natomiast o Ten Square Games, spółka systematycznie się wzbija coraz to wyżej, chociaż już te wzrosty są coraz to słabsze, więc prawdopodobnie zbliżamy się do momentu, w którym nastąpi jakaś konsolidacja, jakiś przestój, jakieś zatrzymanie, ale na razie trend wzrostowy trwa. Również po spadkach na CD Projekcie tutaj mamy już lokalny nowy szczyt, a CD Projekt tego nie zrobił. Na ten moment ostatni potwierdzony dołek może być już przesunięty na poziom 226. Jeżeli chodzi o Playway, też mocne wzrosty. Aktualnie ostatni potwierdzony dołek jest na 241. No i dopóki cena znajduje się powyżej tego poziomu, no to też mamy do czynienia z trendem wzrostowym, więc też tutaj cały czas sentyment jest jak najbardziej ten pozytywny. Pytanie, czy to jest taka ostatnia fala? No ciężko, zawsze jeżeli chodzi o analizę sentymentu na giełdzie, czy też takiej euforii czy paniki, to jest bardzo trudny moment do wyłapania, czy to już jest ta euforia, czy też nie. Najlepiej to widać po tym, jak inwestorzy reagują na negatywne informacje. Jeżeli napływają jakieś negatywne informacje, a rynek i tak to kupuje, to znaczy, że to już jest naprawdę wiara, a nie tylko i wyłącznie chłodna kalkulacja. No i ta wiara często już jest przesadzona, tak? I tutaj też warto o tym pamiętać. Na razie tutaj Playway jak najbardziej prowzrostowo, dobra sytuacja finansowa. Zobaczymy, jakie wyniki będą za czwarty kwartał. I C-Games, no tutaj najsłabiej z całej branży gamingowej, też najtrudniejsza sytuacja finansowa, najsłabsze notowania, ale spółka na ten moment próbuje coś z tych rejonów 80 groszy się ratować. A jak wygląda rzeczywista gospodarka, tak? No bo tutaj nie da się ukryć, że sprzedajemy troszeczkę coś wirtualnego, gry. Nie każdy z tego musi korzystać, a jednak czy to jedzenie, czy buty każdy musi kupić, więc jak wygląda to w sytuacji właśnie spółek z branży, która no, jest bardziej, że tak powiem, związana z rzeczywistością. Tutaj prześledzimy sobie spółki z WIG-u 20, nie wszystkie, bo nie na wszystkie będzie czas, na te, które są gdzieś najbardziej, no chyba aktualnie interesujące. Jeżeli chodzi o CD Projekt, pokazuję go dlatego, że spółka wybiła nowy dołek, no i na ten moment kontynuuje trend spadkowy. Wiele tutaj wątpliwości jest o słuszność inwestycji w Gino Rossi, czy generalnie akwizycji. I tutaj Warto pamiętać o tym, że to jest jednak inwestycja długoterminowa. Każde przejęcie, no, nie da się tego spieniężyć w 5 minut, zawsze jest to wydatek na lata, co też było przeze mnie podejmowane w momencie, w którym spółka faktycznie przejmowała Gino Rossi. Na ten moment cały czas trend spadkowy trwa. Myślę, że dopóki nie będzie takiego jasnego przesłanki ku temu, że będzie odwrócony, naprawdę trzeba poczekać i dać cenie czasu na to, aż znajdzie się naprawdę na dobrym poziomie. Natomiast bardzo dobrze sobie radzi Dino Polska, który wybił ostatni potwierdzony szczyt na 149 zł i kontynuuje ruch wzrostowy. Tutaj musimy zauważyć, że mamy szczyt na 161 zł wybity, więc ostatni potwierdzony dołek na ten moment ląduje na poziomie 152 i możemy powiedzieć jasno i klarownie, że znowu mamy powrót do trendu wzrostowego. Widać się, inwestorzy dość szybko zaufali znowu spółce, czekamy na wyniki za czwarty kwartał i tam ciekawa, jak sytuacja będzie się kształtowała, jak marże, czy zostaną tutaj utrzymane. Czasami na giełdzie kupuje się spółki, które są dobre, są stabilne i dają jakąś, nazwijmy to, pewność, o ile takiego słowa można użyć w przypadku giełdy, dlatego że inne branże, inne sektory nie radzą sobie zbyt dobrze lub nawet ciężko w nie zainwestować. No i taką sytuację mamy poniekąd w Polsce od kilku lat. Inwestujemy w CD Projekt, wyceniamy go na 250, cena do zysku, kupujemy Dino Polska, wyceniamy go na 40-50, cena do zysku. I tak inne spółki, które po prostu są drogie, bo cały czas zwiększają swoje zyski, co jest oczywiście racjonalne, więc jak najbardziej wszystko ma sens. Problem polega tylko i wyłącznie na tym, że jeżeli byłoby tak, że w inne sektory radzą sobie również dobrze, to te wyceny prawdopodobnie byłyby niższe, bo jednak kapitał by się rozniósł na inne rynki. Teraz przez brak alternatyw, no tutaj te spółki są trzymane. Podobnie Play, który też kontynuuje ruch wzrostowy. Tutaj ostatni potwierdzony dołek na ten moment jest na poziomie 33 zł 33 grosze. No i na ten moment czekamy na głębszą korektę i prawdopodobnie dalszy ruch wzrostowy, bo na ten moment raczej wszystko wskazuje na to, że Play będzie się dalej rozwijał. Potem, że tak naprawdę za 2019 rok zobaczymy w raporcie, jaki wpływ na wyniki miały podwyżki cen. To jest tak jakby kluczowa chyba informacja, która będzie dla Play istotna. Jeżeli chodzi natomiast o JSW, no spółka oczywiście z tej branży trochę bardziej realnej, gdzie wydobywamy węgiel, który jest taki passé aktualnie, no ale dalej go potrzebujemy. Dalej potrzebujemy go dla hut, dalej go potrzebujemy dla ogrzewania. No i tutaj na ten moment JSW testuje strefę na taką strefę Squabera między 21,60 a 20,94. No i na ten moment tutaj te spadki są poniżej poziomu 21,60. Przeze mnie wskazywane było to, że krótkoterminowo ten poziom 21,50, 21,60 jest taki bardzo istotny. Spadki poniżej tego poziomu będą rodziły pewne obawy, pewne problemy, no a ostatecznie scenariusz, jakikolwiek scenariusz wzrostowy zostanie zanegowany wraz z wybiciem minimum na 18,60, 18,30. Więc tutaj te dołki są bardzo, bardzo kluczowe. Widać, że wolumen jest na razie spadkowy, w związku z tym Można to wszystko rozpatrywać w formie korekty, nawet jeżeli weźmiemy taką najbardziej podstawową korektę ABCDM, to tutaj równość tej korekty wypada na poziomie około 20 zł. Warto sobie ten poziom obserwować, być może tam się znowu pojawi popyt. Jeżeli chodzi o spółkę KGHM, również bardzo gorąca spółka, w ostatnim czasie miedź mocniej tanieje, a KGHM radzi sobie lepiej. No i tutaj widać, że dołek na poziomie 94,06 jest ostatnim potwierdzonym dołkiem. Wybicie w górę do poziomu 104, 105 jest kolejnym celem dla kolejnego ruchu wzrostowego. No a jeżeli by cena spadła poniżej 94, to byłoby odwrócenie trendu na spadkowy. Warto pamiętać, że no tutaj mamy zależność od miedzi bardzo, ale to bardzo dużą, więc tutaj jeżeli te spadki na miedzi by się pogłębiły, no to wtedy KGHM też będzie miał problem. Na razie inwestorzy starają się tutaj cenę utrzymać, kupują, są zainteresowani akcjami KGHM-u i też jest trend na razie utrzymany. Tutaj bardzo ładna reakcja była na poziom 98 zł, wzrosty, no ale brak wybicia 101,50 groszy powoduje, że mamy takie ryzyko właśnie przejścia w okres jakiejś konsolidacji czy też zatrzymania. Jeżeli chodzi o LPP, stoimy w konsolidacji, wybicie w dół poniżej poziomu około 8350 spowoduje ruch spadkowy, głębszy prawdopodobnie. No a wzrosty powyżej 9000, no może w końcu otworzyłyby szansę na wzrosty do 10 tysięcy. Tutaj myślę, że LPP w komunikacie gdzieś mówiło o tym, że ta pogoda nie rozpieszcza, no bo tutaj jeżeli chodzi o zimę, no to jej praktycznie nie mamy. W związku z tym też i zainteresowanie rzeczami, nową wymianą, garderobą jest jak najbardziej zmniejszone, więc to zawsze ma wpływ negatywny na spółki odzieżowe. Natomiast i tak LPP radzi sobie bardzo dobrze, dużą część przychodów ma z zagranicy, więc tutaj raport za czwarty kwartał, który się by pojawił, mógłby być bardzo interesujący i chyba inwestorzy na to czekają, bo ten przestój jest w dość wąskim zakresie. Orange, podobnie jak Play, cały czas pnie się pomału do przodu. Tutaj mamy ostatni potwierdzony dołek na 6,90. Aktualnie trwa korekta. Doszliśmy już teraz do bardzo fajnego wsparcia. No jeżeli miałyby się pojawić wzrosty, to znowu w tym rejonie one gdzieś mogą się pojawić. Spadki poniżej 6,90 byłyby zanegowaniem tego trendu wzrostowego, który aktualnie na Orange trwa. Play oraz Orange to będą te same spółki, które znaczy tak samo w tych spółkach, w obydwu trzeba po prostu poczekać, czy poczekać, albo inwestorzy czekają na wyniki za 2019 rok, gdzie będzie widać ten efekt podwyżek, który miał dawać tą zwiększoną marżę dla firm, więc warto to brać pod uwagę. Jeżeli chodzi o PGNiG, no to tutaj mamy ruch spadkowy, jeszcze mi się tylko wykres załaduje. Tutaj Mieliśmy też informację bardzo negatywną, jeżeli chodzi o PGNiG związany z UOKiK-iem, który też nałożył na niego karę, tutaj też przegrał, więc będzie dodatkowy jeszcze koszt rozprawy sądowej. Natomiast generalnie no tutaj te spadki są w bardzo silnym trendzie spadkowym, gaz tanieje, PGNiG na razie jest spółką, która no, będzie miała duży problem, żeby się odbić, dopóki ceny gazu nie wzrosną, więc to jest duży, duży problem dla spółki. Jeżeli chodzi natomiast o spółki energetyczne, to na przykład Tauron. Tauron reaguje dzisiaj na poziom 1,53. Jest to wsparcie, no, które jest widoczne na wykresie, no, ale już w ruchu spadkowym. W ogóle spółki energetyczne bardzo się rozchwiały i tutaj mamy te ruchy dość dynamiczne w jedną i dynamiczne w drugą stronę. Cały czas ten niepokój, podwyżka taryfy nie wsparła jakoś notowań tych spółek, więc tutaj cały czas chyba obawy są takie same, że po prostu przejedliśmy, że tak powiem, czas na inwestycje i teraz te inwestycje są tak ogromne, potrzebne do zrobienia, że trudno czegokolwiek oczekiwać od spółek. Na ten moment opór jest na 1,66 zł, a wybicie powyżej 1,7180 dawałoby szansę na wzrosty w kierunku 1,88. Spadki poniżej 1,50 no będzie zaatakowaniem historycznych minimów na poziomie 1,43. No i został nam PGE, spółka, która w dniu dzisiejszym, wczorajszym tak naprawdę mocno wybiła poniżej 7,62, czyli ostatniego potwierdzonego dołka. No to też neguje scenariusz prowzrostowy, pomimo tego, że spółka tutaj już wcześniej próbowała to wybić, to jeszcze była szansa, bo zostało to wyciągnięte. Na ten moment pomału, pomału coraz to niżej. Jest reakcja na poprzednie minimum, no ale to już dla mnie na ten moment jest reakcja no, takiego zdechłego kota, tak? Bo jak zrzucimy zdechłego kota z 10 piętra, to i tak się odbije. Jest takie przysłowie giełdowe. No i podobnie tutaj, jak to spada, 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 to na każdym wsparciu gdzieś tam jacyś kupujący się pojawiają. Ale na ten moment z technicznego punktu widzenia trudno upatrywać tutaj szansy, dlatego że jeżeli byłoby zainteresowanie akcjami, to ten cień, który tutaj powstał 6 grudnia, nie zostałby wybity dołem, tylko zostałby już wcześniej na tej konsolidacji wyciągany dalej na północ. Więc jest tutaj jak najbardziej dość negatywna sytuacja na spółce energetycznej PGE. Cały czas scenariusz na ten moment, czy inaczej, nie cały czas, ale na ten moment scenariusz jest dalej spadkowy, czyli nowe minima jako cel. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pamiętajcie, żeby polajkować ten film, jeżeli się podobał. Tutaj jak najbardziej dzielcie się nim dalej, niech dużo więcej osób się dowiaduje o tych materiałach. A teraz życzę udanego tygodnia, jeszcze końcówki tego tygodnia i przyszłego tygodnia, gdzie mam nadzieję będzie kolejna fala wzrostowa. No tutaj impeachment ze Stanów Zjednoczonych trochę budził niepokój w Stanach, w związku z tym też to się trochę rozlało na inne rynki, ale na razie raczej nic złego się na świecie nie dzieje. Pozdrawiam, Tuszkiewicz Marcin.